E, Mówiliśmy, że każdy dzień to musi być dzień naszej pracy, dzień przedstawiania naszych propozycji, koncepcji programowych. I dzisiaj chcemy taką kolejną paczkę naszych lewicowych propozycji przekazać dotyczących kobiet, dotyczących mam. dwudziestego siódmego maja mieliśmy konwencję programową w Warszawie i przedstawiliśmy nasze propozycje i dzisiaj chcemy je naświetlić tutaj w Łodzi. My uważamy i zawsze uważaliśmy, że systemowe rozwiązania są lepsze niż takie doraźne, punktowe, dlatego jednym z naszych priorytetów programowych będzie budowa żłobków, budowa żłobków w każdej gminie, tak żeby ta podstawowa opieka nad dzieckiem, wtedy kiedy kobiety, kiedy rodziny decydują się na potomstwo, mieli gwarancję i poczucie pewności, że ta opieka będzie, bo zdajemy sobie sprawę, ile kosztuje opieka opiekunki, opiekuna, to jest często dwa, dwa i pół tysiąca złotych. Nic nie zastąpi profesjonalnej opieki w żłobku, tylko dzisiaj największym problemem w naszych gminach i naszych samorządach jest to, że tej opieki żłobkowej nie ma, bo brakuje żłobków. Nie ma żłobków, dlatego że samorządy są każdego roku skubane ze swoich pieniędzy, dlatego my jako Lewica chcemy zagwarantować, zadeklarować, że taki ogólnodostępny, powszechny program budowy żłobków uruchomimy i w kooperacji właśnie z samorządami takie żłobki będziemy budować. Ale mówiąc o mamach, mówiąc o kobietach, myślimy też o tych kobietach, które są już w zaawansowanym wieku, często już są na emeryturze i Państwo doskonale wiecie, że składaliśmy i zbieraliśmy podpisy pod naszym obywatelskim projektem ustawy Renta Wdowia. Tych podpisów zebraliśmy ponad dwieście tysięcy i pierwsze czytanie tego projektu będzie już siódmego lipca tego roku w Sejmie. Więc to jest realizacja naszego postulatu programowego. Mówimy sprawdzam dla całej klasy politycznej i tej po części opozycji demokratycznej, ale szczególnie zwracamy się do rządzących. Możemy systemowo rozwiązać problem blisko półtora miliona emerytów, a tak naprawdę w głównej mierze emerytek, bo to statystyki mówią, że kobiety żyją dłużej, mężczyźni szybciej umierają, więc jeżeli mamy pomóc i mamy systemowo pomagać, to drugi konkretny postulat i konkretne rozwiązanie kładziemy na stole. Jeżeli by się okazało, że Prawo i Sprawiedliwość zmieniło zdanie i nie chce tego poprzeć, to będzie projekt, który będzie jednym z pierwszych projektów, które będziemy w nowej kadencji parlamentarnej chcieli położyć na stół. Pokazujemy rozwiązania, pokazujemy rozwiązania kompletne, rozwiązania systemowe i zachęcamy wszystkich do poparcia. Będziemy o tych rozwiązaniach mówić na naszych otwartych spotkaniach, na spotkaniach z mieszkańcami Łodzi, regionu, ale też całego kraju, bo ta trasa lewicy trwa cały czas. A teraz proszę panią prezydent o kolejnych postulatach.
Szanowni Państwo, sama jestem mamą dwójki dzieci i to, co było dla mnie najważniejsze, kiedy decydowałam się, żeby zostać mamą, to przede wszystkim bezpieczeństwo. Dlatego też główny postulat Lewicy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to wysoki standard opieki okołoporodowej. Dostajemy sygnały i mamy również informacje, że są jeszcze mniejsze miejscowości, gdzie jest trudny dostęp do ginekologa. Kobiety potrafią dojeżdżać ponad sto kilometrów, żeby być na takiej wizycie. Druga kwestia to również dostępność tego ginekologa. Zdarza się, że w mniejszych miejscowościach poradnia przyjmuje, jest jedna poradnia na ponad dwadzieścia siedem tysięcy kobiet, które są w ciąży. My chciałybyśmy, żeby w Polsce była taka opieka jak w Szwecji, w Niemczech czy we Francji i chodzi tu głównie o szybki dostęp do ginekologa, ale również o wsparcie psychologa, dlatego że kobiety niejednokrotnie na różnych etapach ciąży przeżywają stres i ważne jest również, żeby pod ręką była nie tylko opieka ginekologa, ale również psychologa. Drugi ważny postulat Lewicy skierowany do matek to przede wszystkim dostępność antykoncepcji, dostępność tabletek antykoncepcyjnych. Dzisiaj jesteśmy na szarym końcu, końcu, jeśli chodzi o statystyki. Jesteśmy za Węgrami, Rosją i Białorusią. Niestety to są smutne statystyki. Chciałybyśmy i kierujemy taką ofertę, aby w stu procentach tabletki antykoncepcyjne były refundowane przez państwo. A druga kwestia to również tabletka po, która dzisiaj jest na receptę. Również obowiązuje niestety klauzula sumienia aptekarzy i lekarzy. Jesteśmy również za tym, żeby tą klauzulę sumienia wyrzucić do kosza, żeby kobiety mogły w szybkim tempie tą tabletkę po, a wiemy, że to jest znaczące siedemdziesiąt dwie godziny, mogły uzyskać. Kolejny temat związany jest z badaniami prenatalnymi. Dzisiaj przepisy prawa mówią o tym, że kobiety mogą te badania zrobić po trzydziestym piątym roku życia. My jako Lewica postulujemy, aby te badania były dostępne dla wszystkich kobiet, żeby one przez cały okres ciąży czuły się bezpiecznie i były świadome, że nic złego z dzieckiem się nie dzieje. I ostatni, najważniejszy postulat, który jest bardzo mi bliski, związany z procedurą in vitro. Chcemy, żeby to państwo, tak jak kiedyś był krajowy program in vitro, wróciło do finansowania tej procedury. Dzisiaj to samorządy przejmują finansowanie za rząd, natomiast wiemy, że jest bardzo duże zapotrzebowanie. W Łodzi prowadzimy od siedmiu lat ten program, jest ponad czterysta pięćdziesiąt pięć urodzonych dzieci i cały czas dostajemy sygnały, że jest ogromny problem z niepłodnością par, wręcz to jest choroba cywilizacyjna i będziemy zabiegać o to, zresztą jest złożony stosowny projekt ustawy w Sejmie, aby procedura in vitro była finansowana przez budżet państwa.
Pani Przewodnicząca, proszę.
Szanowni Państwo, nam wszystkim zależy na tym, żeby dzieci się rodziły jak najwięcej i żeby mamy miały ochotę zostać mamami. Ja akurat reprezentuję tą grupę mam, która wychowała dzieci samodzielnie i wiem, że to jest poza tym, że wielka radość i szczęście, również wielka odpowiedzialność i czasami stres o to, czy będzie po prostu zapewniona jakaś ciągłość finansowania rodziny, czy będzie czas dla dziecka, czy będzie możliwość pójścia z nim do lekarza i tak dalej. W związku z czym myślę, że warta podkreślenia jest luka płacowa, która dzisiaj występuje w Polsce. Oczywiście ona jest, jej wysokość jest zależna od województwa, od tego, w jakiej branży pracują kobiety i mężczyźni, również od tego, na jakich umowach, bo na śmieciówkach wygląda to inaczej, na umowach o pracę inaczej. Natomiast bez takiej świadomości, że będę w stanie utrzymać dziecko, że będę w stanie zapewnić nam byt, zdecydowanie się na urodzenie dziecka jest bardzo trudne. W związku z tym Lewica ma na to rozwiązanie. Lewica domaga się w tym w zakresie pełnej jawności. Konieczność publikowania przez pracodawców luki płacowej za konkretny rok na pewno zmobilizuje ich do tego, żeby dbać o ten parametr pracy. Bo generalnie jakby płace w firmach są dzisiaj tajne i jest tylko jeden powód, żeby były tajne, mianowicie taki, żeby pracownicy wzajemnie nie dowiedzieli się, że kolega zza biurka zarabia więcej i nie mieli poczucia, że to nie jest adekwatne do wykonywanej pracy, do doświadczeń, do wykształcenia czy do innych parametrów tej pracy. Jestem przekonana, że dobrze ustawiona siatka płacowa i jawna siatka płacowa nie jest kontrowersyjna i swobodnie można ją wprowadzić. Lewica również stoi za tym rozwiązaniem. Dodatkowo chciałam zaznaczyć jeszcze jeden temat dotyczący dostępności do opieki w trakcie porodu. Usługi publiczne, na które wszyscy płacimy podatki, kobiety również, są publiczne wtedy, kiedy są dostępne. Jeżeli kobieta w ciąży, kobieta rodząca musi jechać sześćdziesiąt kilometrów do najbliższego szpitala, który ma oddział, oddział porodowy, to znaczy, że ona jest, ma ograniczony dostęp do opieki medycznej w tym przypadku. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że od dwa tysiące piętnastego roku zlikwidowano sześćdziesiąt porodówek. Lewica ma wśród swoich postulatów zatrzymanie likwidacji oddziałów porodowych. Dziękuję.